Hej, witajcie, z tej strony Shark, to jest specjal na 100 widzów. Tak, na wstępie bardzo bym chciał wam podziękować za te 100 widzów, naprawdę <laughs> daliście radę, jesteście naprawdę świetni, więc bardzo wam dziękuję za to. Tłumaczenie, dlaczego nie było 2 tygodnie filmów, to wam wytłumaczę, jak już będę kręcił normalne let's playe, bo teraz mi się po prostu nie mam na to czasu. To jest specjal na 100 widzów, nie ma się czym przejmować. Tak, co widzicie w tle? Jest to gra Wilczy Szaniec i na 100 widzów postanowiłem, że spróbuję przeżyć przynajmniej pół godziny w tej grze. Więc, żeby nie przedłużać, wybieramy sobie poziom średni. Grę już widziałem, więc nie jest to dla mnie jakieś wielkie zaskoczenie. No tak, bardzo wam dziękuję za te 100 widzów, naprawdę jestem bardzo szczęśliwy. Nie myślałem, że dojdę do tej liczby w tak szybkim czasie. No ale bardzo, bardzo wam dziękuję. No i co? No i zaczynamy przygodę, <laughs> jeżeli można to tak nazwać, w tej grze. Wiecie co? Zaraz wracam. Zaraz wracam, muszę jeszcze coś zrobić. Dobra, więc jestem z powrotem. No i zaczynamy przygodę. <laughs> Tak, więc...
Zyk, haj!
Okej. Zaczyna się ciekawie. Okej, co my tu mamy?
Zyk, haj! A, to tylko pan, pułkowniku.
O!
Führer oszalał i obawiam się, że to jedyny sposób, aby go powstrzymać. Klaus, już druga próba i tym razem musi się udać.
Ta, fajnie. Sorry, że go nie słucham, ale chyba nie muszę was za to przepraszać, chyba sami go nie chcecie za bardzo słuchać.
Wydaje mi się, że Führer zaczyna coś podejrzewać. To może być już nasza ostatnia szansa.
No dobra, spoko.
Tak jak polecił pan pułkowniku, przygotowałem Znajdziemy się w tej aktówce.
Dobra, fajne. Aha, czekaj, jak będę stał tutaj, czy mi poda...
Oto ona.
Jasne!
Proszę się pospieszyć, zebranie sztabu już się rozpoczęło.
Fajnie, dzięki. Dobra, idę.
Pułkowniku, mamy mało czasu. Zebranie sztabu już się rozpoczęło.
Tak, wiem, co tutaj zrobić, więc nie zmulę ani nic takiego. Przynajmniej do tego momentu, gdzie podłożę aktówkę, wiem, co zrobić. Potem mam wyjść z tego bunkra i do tego momentu wiem, co zrobić. Jak się ma strzelanie w tej grze, to jeszcze nie widziałem.
Zyk, haj!
Tak, słyszałem to już. <laughs> Mam nadzieję, że dźwięki nie są za głośne. Przynajmniej mam taką nadzieję. Coś mi się zdaje, że musimy iść tutaj chyba. O ile się nie mylę, to nie tutaj. Tia.
Panie pułkowniku, Führer oczekuje pana na zebraniu sztabu.
Cieszę się. Naprawdę. Albo to tu było tu.
Zyk, haj!
Chyba bardziej prawdopodobne, tak jest.
Zanim rozpoczniemy naradę,
Dobra, mamy to. Nie będziemy go słuchać, bo naprawdę mi się nie chce, wybaczcie.
że nie toleruję spóźnień. Gdyby nie wasze zasługi dla armii Kazałbym rozstrzeliwać każdego spóźnionego na naradę oficera.
Cieszę się. Dobrze, że już nie napierdziela.
Haj!
<laughs> Tak, i teraz zaraz dziwnym trafem nas zaczną gonić, nie wiem tylko dlaczego, czym to będzie spowodowane. Ciekawe, czy będzie widać wybuch. A tak! Coś niesamowitego, prawda? Hej, ziomy. Czy ja mogę jakoś ich zabić? Tak, mogę! Coś niesamowitego. Ależ headshot! Czy to wy to widzieliście? A zaraz, czy ja mam... Nie, to chyba takie, tylko nie wiem. Ile ja mam ammo? Ciekawe, czy mogę teraz tu wejść. Będzie headshot? Aha. I ej! Co to Widzieliście, headshota przeżył. Jak ja bzdeta. Chcę tu wejść. No jasne, teraz już nie mogę oczywiście, jak to często bywa. Ciało jeszcze nie zniknęło. Dobra, pozostaję tu bez komentarza. A tak tu się... Jo! Strzał przesuwa... O fuck. Nie, nie, ta gra wymiata. Teraz wiem, że tutaj będzie gościu, który będzie mnie chciał zabić. Nie? Myślałem, że on mnie...
Haj!
Co?
Pułkowniku, powinien być pan obecny na naradzie sztabu.
Cieszę się, ale dlaczego mi nam... Dobra, spoko. Tak, fajnie. Ten będzie do mnie chciał strzelać i z czego co wiem, jest niezniszczalny, więc...
Gdzie jest pułkownik Klaus? Otrzymaliśmy rozkaz aresztowania pułkownika.
Widzicie, on jest niezniszczalny.
Ja ściekałem krwią.
No tak. Cieszę się. Tutaj mieliśmy przejść. I tyle wiem. Dalej nie wiem nic, co się stanie. Jest woda. Są przesuwające się te. Jest otwierająca się bramka. <laughs> Ciekawe, czy ktoś oprócz mnie tak daleko zaszedł w tej grze.
Nie, nie mogę nikomu otworzyć tych drzwi.
Ale ja się cieszę bardzo. Naprawdę. <laughs> A ja bym chciał teraz zobaczyć, jak tam walło w tym. Ale niestety oczywiście nie mogę tego zrobić. Standard. <laughs> Otwarte. Jej, to jest snajper. Czemu ja go nie mogę trafić? O, trafiłem. Dobra. Jestem ciekaw, kiedy dostaniemy jakąś lepszą broń. Czy jeszcze w tym zagrajmy, czy już nie? Znaczy w tym zagrajmy, w tym specjalu. Tak. Shark gra w kaszankę. <laughs> Wiecie co? Czytałem ostatnio, że wyszła nowa zarąbista kaszanka pod tytułem 44 Uprising. Nie wiem, czy to się tak czyta dokładnie, ale chyba 44 Uprising i jest ona Ponoć najgorsza po Wilczym Szańcu, wyprodukowana przez polskie studio. Gdzie ja jestem? Ej, czy ja się jakoś dziwnie przeteleportowałem, czy... Dziwne to było. Dobra, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam... Ej, tego się da użyć? Jo, widzieliście to? Tylko nie wiem, do czego mi to miało służyć. Mniejsza. O, drzwi otworzyło, fajnie. Dobra. Ale ja nie umiem. O, on ma lepszą broń, trzeba go zabić. Czy on czasami nie jest niezniszczalny? Nie, da się go zabić, sukces! Boże, z czego ja się cieszę. Jaka grafika broni! Czemu ja zaraz zginę? Fuck! Ej, to było niesprawiedliwe. Widzieliście to? Przecież ja miałem jeszcze dużo życia i nagle mi wszystko odjęło. Jaki fail! A czemu nie mogę nic robić? No ja! Sorry, ale widzieliście, miałem chyba jeszcze 40 życia i wszystko mi odjęło nagle. What the fuck? I teraz oczywiście będę musiał O! Sekret! Sekret! Czy wy to widzicie? Sekret tutaj jest. Apteczka. No dobra, fajnie. <laughs> Okej. Nagrywam to bez stopera. Nie wiem dlaczego. Ja, drzwi się otworzył. Nie wiem dlaczego, ale nagrywam to bez stopera. Spróbujemy. Wow! Gin. Ej, znowu zginę. Udało się. <laughs> Gdzie Kadabra ma zasięg? Sorry, ale się skupiłem, naprawdę. Skupiłem się na grze. Ej, a teraz skąd mi... Co? Fuck! Co to miało... Co? Ej! Ta gra oszukuje. Ma, daj broń. Nie masz broni? Fucking hell. Jaki fail! Tak, słyszałem, że w tej grze się pojawiają wrogowie za plecami. No ale nie myślałem, że... Nie ruszaj się! Mhm. Fucking shit, gdzie ja mam teraz iść?
Ej! Ile on na klatę przyjął?
Nie pozwólcie mu uciec! Atakować go!
Ej! No nie! Fucking hell. Widzieliście to?
Poddaj się! Jesteś otoczony!
Pierdzielić, nie jestem otoczony. Ej, nie mogę wybrać. O, jest, dobra. Dobra. Teraz patrzę, czy czasami z tyłu nie wyskakują jacyś frajerzy. Bo to już się robi nudne. Dobra, jedziemy dalej.
Do mnie! Mamy go!
No fucking hell!
Ręce do góry!
To jest trudne. <laughs> Ale nic dziwnego, jak mi się pojawiają z tyłu wrogowie. Mogę tędy wyjść? O, szarża! O, jest apteczka, tak. No bez jaj, chciałem stówę. Pewnie tu ktoś będzie. O, nie ma. Tu ktoś jest.
Albo będę strzelać!
Mówisz? No, myślałem, że żartujesz. Nie wolno. Jest! Zabiłem go. Coś mnie teraz prześladuje myśl, że zaraz ktoś mi wyskoczy za plecami. I teraz ta gra będzie mi się śniła po nocach. Przez was, przez was, przez was. No fucking hell! <laughs> Patrzcie, patrzcie. Tańczą. Ej, zaraz zginę, prawda? Prawda i to smutna. Nie! Fuck! Ty szkopie jeden głupi parszywy.
Poddaj się! Jesteś otoczony!
Nie widzisz, że tak jakby dedłem? Boże. A, właśnie co, posprzątałem dzisiaj w pokoju. Znaczy no, tyle posprzątałem. Zrobiłem sobie mały update mojej szafki. O Jezu, sorry. Jestem z tego powodu dumny. Ej, czemu znowu od tego momentu? Kyrie. Tak, mały update szafki. Nie wiem, tak można powiedzieć nawet. Widzieliście to? Ej, to co to miało być? Wiem, tam była ta. Tak to. Wiem, jest za mną. Ej, to... Ja pierdzielę, to oni są snajperzy. Ale tam nie wziąłem tego pistoletu, sorry. Czekajcie, mogę zjeść? Nie. Już mnie zaczyna denerwować, szczerze mówiąc. Teraz będzie mi się chciało pić. Musicie mi to wybaczyć. Dobra, apteczka. Bierzemy karabinek. I lecimy z tym koksem.
Mówię wam, nie róbcie tego w domu. Robimy szarżę. Zgnij szkopie. Ej! Jednym strzałem zabił mi 100% życia. No nie, to ja to się muszę napić. Boże, jaka ta gra jest głupia. Napiszcie mi, w co mam zagrać na 150 widzów. O kurie. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Apteczka. I karabinek. I lecimy z tym koksem. Dobra, mogę kucnąć. Tak. Zarąbisty pomysł. Kontrolem strzelaj, zamiast kucać. Aha, fakt. Sprytna pułapka, sprytna zagadka logiczna. Ciekawe, jak kucnę, to mnie będą mogli trafić. Wiecie co, mogę wybrać łatwy poziom trudności. O! Teraz tamten snajper myśli o nie jednym strzałem. Wiem, z tyłu do mnie strzelają. Ej! No fucking hell! Kto przeszedł tę grę, ja się pytam. Wiem, może jestem lama albo coś. Jezioro. Wy to widzicie? Tam pisało jezioro. Jak nie wiedziecie, sobie cofnijcie. Parę sekund. Tam na górze, gdzie teraz pisze apteczkę i te inne, to pisało jezioro. Ta gra jest coraz bardziej bzdetna, naprawdę. Mogę sobie zmniejszyć poziom trudności. <laughs> Nie mogę. Świetnie. Miałem plan, żeby wybrać bardzo trudny, ale już się powstrzymałem. A chyba dobrze zrobiłem. Dobra. Trzeba tak teraz zrobić. Zabić tego lebra. I tu poczekać na nich. Ale pewnie oni się pojawią tutaj. Dopiero, albo jak dopiero podbiegnę. Jakże, a jakże. Może stąd tamtego ściągnę. Jasne. Zobaczmy ich respawn. Stąd? No tak. Tak, to jest strzał w dziesiątkę. Dostał!
No tak, tylko że on ją może ściągnąć jednym strzałem. Mądre, nie? O, właśnie, tak. Nagle pojawiają się przeciwnicy! Jestem szczęśliwy. Ej, co to miało być? Powiem wam, że ten pistolet chyba jest skuteczniejszy niż to. No ale już kit, idziemy dalej. Niestrudzenie w pyle wojny. Nie wiem, czy mogę nawet tak powiedzieć, pyle wojny, no ale to już jest szczegół, prawda? Szczerze mówiąc, to zobaczymy, czy będzie jakiś sekret. Secret. Otóż nie ma. I mogłem przejść tędy. Mądre, prawda? Dobra. Tutaj będzie, że jestem otoczony za chwilę.
Atakować go!
Dobrze. Patrzcie na to.
Wszyscy do mnie!
No właśnie. I się pojawił nagle tutaj. Wspaniałe, prawda?
Nawet chwili spokoju nie ma.
<laughs> Boże, jak ten lektor jest rozbrajający. Ja pierdzielę. Oj. Nie ma nikogo? Czy tu nikogo nie ma? Czy coś nie... Ja pierdzielę, tu nikogo nie ma. Czy w to uwierzycie? Czy mi zdaje, że zaraz wybiegną za nami. A jakże? Ależ emocje, prawda? O kurde, jest tu coś, jest tu coś, proszę, powiedzcie, że tu coś jest. Nie. Peszek. Co stój?
Pułkowniku, poddaj się!
Nie. Nie mam zamiaru. Widzieliście, jak oni dedają? Oni podnoszą głowę do góry i się drą. Są najgorsi, najbardziej... O Jezu! O kurde, jak się wystraszyłem. Patrzcie, jakie efekty. Czy jak wejdę w ten to się zacznę palić? Oczywiście, że nie. Po co? Od kiedy tak się wejdzie w ogień, to się pali. <laughs> O kyri, co to jest? Gra XXI wieku, Shark. To nie Battlefield. To Wilczy Szaniec. Wiem, mam mało życia. Jak zginę jeszcze raz, to kończymy. 3, 2, 1. Nikt nie wybiegł. O!
Nie. Nie, znowu za mną. Apteczka! Mogę z nimi walczyć. Boże, to ich dedanie jest zarąbiste. Boże. Dobra. Nie przejmujmy się tym, prawda? Coś czuję, że to jest koniec pierwszego levela. Albo i nie. Mogę też czuć, że wróciłem do punktu wyjścia. Kurw. Sorry. Nie, i jestem gdzieś indziej. Jezioro! Tak jest. Tam widzę jakiegoś lepaka, ale nie wiem teraz iść kompletnie. Może do przodu. Może to jest dobry pomysł. Tak jest, to jest bardzo dobry pomysł. Brawo, zabiłem go. I kolejny gryzie piach. I kolejny gryzie piach. Jakby to powiedział gościu koleś z Posala, sorry. Pak, pak. Wow, efekty są porażcze. Jak wejdę do wody, zginę. Ty, o, d, a, m, y, a, u, Ja pierdzielę, widzieliście jakie ryby? Ja. Chyba zginę, bo mój jakże wspaniały bohater nie potrafi pływać. Szukamy sekretów. Tu mi się zdaje, że tędy nie przejdę, ale może być jakiś secret. Prawda? Hehe, nie. Nie zdziwiłbym się, jeżeli tamta broń to był jedyny secret w grze, jeszcze niezbyt trudny do znalezienia. Ale patrzcie, jaka grafika, patrzcie. Myślałem, że to jest mina przez chwilę. Czekaj, czekaj, a jak mam takie zielone, to mogę wcisnąć E? Nie, sorry, szkoda. Oho. Jakie efekty, nie no. Kurczę, ta gra miażdży. Ja jestem Shark. I mam 100 widzów na YouTube. Ha, ha, ha. I kto mi teraz... Podniesiony przedmiot armor. Fajnie. Mam kamizelkę.
Tutaj chyba mogę iść, prawda? Mogę! Ale czy tu coś jest? To nie wiem. Nie za bardzo. Nie, bo to te drzwi były w ogóle otwarte. Większość drzwi normalnie w grze jest zamkniętych, ale te jedyne były otwarte. Fajne. <laughs> Nie no, kurde. Tę grę naprawdę należy pozostawić bez komentarza. A nie lepiej było najpierw strzelać, a potem gadać? No fucking hell! Skąd wy się wzięliście? Ej, no to już jest dziwne. <laughs> Ja! Lubię to. O, to jest zamknięte. A tamte głupie pomieszczenie musiało być otwarte. Broń. Pełen zapas ammo. Ej, nie, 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 to nie ja. Kłamiesz, ja jestem Shark. <laughs> Mogę to ruszyć? Mogę! Jakaś animacja piękna. No i co? No dalej nie mogę otworzyć tych drzwi. Słyszeliście to? To na cholerę był ten włas. No the fuck. Może otworzyły się jakieś inne drzwi? Tak, ale sprytne. Tego bym nie przewidział. Kolejny lepak. Ej! Dobra, miło, miło. Było miło, naprawdę. No dobra, nie było. <laughs> Dzięki, że oglądaliście. Naprawdę bardzo wam dziękuję za 100 widzów, które mam na kanale. No i co? No i to chyba by było na tyle. I trzymajcie się i zapraszam do odcinków już takich właściwych. Bardzo wam dziękuję i komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie dalej. I na razie, cześć, pa!